Well, let me tell you about some chicks that I know. I got a Latina girl that said she wanted pronto.
Siema, z tej strony Hogaty, dzisiaj gra ze mną Cesar,
No witam wszystkich bardzo serdecznie.
Guzik oraz Nałogowy.
Dzień dobry.
Witam.
A to jest kolejny odcinek serii Zagrajmy w G T A pięć Online na trybie oczywiście multiplayer i dzisiaj gramy sobie takie świąteczne,
Lany poniedziałek!
tak, świąteczne wyścigi czy tego typu sprawy. Także zaczynamy od lanego poniedziałku, jako że e, ten lany poniedziałek dzisiaj macie. Nie wiem, czy to się jeszcze mówi, że wszystkiego najlepszego z okazji świąt. Nie, to się tak nie mówi. Czekajcie, jak to się mówiło?
Eee, wesołego jajka,
Mokrego dyngusa.
Życzę wam wesołego jajka.
smacznego.
A nie, to już wczoraj było.
Mokrego dyngusa.
No, to, wesołego, mokrego dyngusa.
Eee, mokry dynku, o.
Mam nadzieję, że będziecie się bawić. Chciałem powiedzieć na polu, ale to się
Mokro.
Mokry.
tak nie mówi pewnie wszędzie.
Na polu. To, w, to dla tych, co są z Małopolskiego.
U mnie. Z Podkarpacia.
Na polu.
Z Podkarpacia też.
No albo nie wiem, na Podkarpaciu też tak się mówi?
Tak, no na pole. Ja, ja wychodziłem na pole.
O.
<laughs> No kurde, panicz się znalazł, ale robimy Aquatic Playground na początek.
Ja na dwór. <laughs>
Zobaczymy, jakie to są mapki. Ściągnąłem kilka nowych mapek, których ja na pewno nie grałem i ich nie nagrywałem, także u mnie będą nowe. Oczywiście przypomnę tylko, że jeżeli odcinek wam się spodoba, możecie śmiało zostawić łapkę w górę, dać znać w komentarzu pod filmem, włączyć powiadomienia oraz wpaść na kanały do chłopaków.
O nie.
E, macie wszyscy przerobione T dwadzieścia?
Mów szybko jakiś samochód, a ja za chwilę ci gdzieś... Nie.
Nie.
Tak.
E, to weźmy standardowe T dwadzieścia w takim razie.
Okej.
Go zwykłe T dwadzieścia.
Ale już widziałem minus, bo...
Tylko czekaj, bo mi się jeszcze ładuje, wiesz, nic nie widzę.
Jak się wam ładuje?
T dwadzieścia, T dwadzieścia, T dwadzieścia...
Ja mi już nie, ja już
No dobra, mam.
Zwyk-, ja już mam
szukam te dwadzieścia nowych.
Ja biorę biały kolor jakby, co?
kliknięte zwykłe, zwykłe T dwadzieścia. Ja biorę wodne, y, ekipowe T dwadzieścia, także mam nadzieję, że ogólnie ludzie, mam nadzieję, że nie przesadzicie z zabawą po prostu w lany poniedziałek, bo jeszcze normalne tam lanie wodą czy coś, ale chodzenie z wiadrem i, <laughs> i
Chyba zdążyłem.
Możecie wziąć butelkę, nie wiem, w okno i nią polać czy coś.
oblewanie ludzi. Co? Jezu, nie, proszę, nie, bez dymów, dzisiaj bez dymów, ludzie.
Ale w ogóle jest minus tej jego mapki teraz, bo dałeś dwa okrążenia, a to ma też, a to ma dziewięć kilometrów, patrzyłem.
Nie ma dymów. Jest noc. No zobaczymy, jak to wyjdzie, no Jezu, może będzie fajna taka, wiesz, wodna mapa, wodny świat, Kevin Costner, Playgrounds, coś tam.
Może...
W sensie Players Unknown.
Dupkę.
Dobra, ja sobie.
Dobra, lecimy, proszę bardzo. Pierwsza mapa.
Lecimy!
Coś ty zrobił? Co, co się tam z tyłu dzieje?
Ja nie wiem właśnie, ale guzika chciałem puścić trochę do przodu, niech jedzie.
Kurde!
O!
Kogo prawie zniosło na tym? Na stru-, strumi-, strumieniu? <laughs>
Kiedy zniosę cię na zakręcie, co z nami będzie?
To jest tutaj za mną? Przede mną?
Guzik, guzik.
Guzika? A to guzika prawie zniosło tam wcześniej.
Guzik, guzik.
Jak rozumiem.
Ło, ale miałem jakieś...
Nie, nie, tylko nie pęd tutaj. Nie!
Nie!
Nałogowy, chodź tu.
Tylko nie pęd tu, wiedziałem.
Tylko nie Hogaty na zakręcie!
Mm.
Nie!
<laughs>
<laughs> Minimalnie.
Wywaliłeś się?
No, zakręciło mną.
Dobrze!
Chyba lepiej jakbym się nawet wywalił niż ten, no bo miałem ten pęd i uderzyłem przez to ci w dupę, nie?
O nie!
A nie chciałem i...
Nie!
i kurde.
Kurde, laksy mam i nałogowego chyba przede mnie.
O, z pierwszego na ostatnie.
Cesar!
Nie jesteś ostatni. A nie, jesteś, dobra.
Jest.
<laughs> Okej.
Spadłem na zakręcie.
No i bardzo dobrze. Kurde.
Nałogowy, zostaw mnie!
Ja powiem tak, ja, ja ci źle nie życzę, ale,
<laughs> Co za nałogowy?
Tak.
ale to jest wyścig,
Ale...
Zostań tam.
kolego. Ale, dobra. Spiralka jakaś, mała spiralka nienawiści, okej.
Kurde, no ciemno jest. Fuck.
Żebyście się wywalili gdzieś, koledzy. Ja wam źle nie życzę, ale...
Ja wam źle nie życzę.
Ale weźcie gdzieś się tam wywalcie, tak, czy coś, no.
Nie, tryhard.
Rozwalcie sobie, nie wiem, tę główeczkę, czy coś tam o, o ziemię.
O.
Kto mi piłkę rzucił?
Masz piłkę, no, no przynieś, no przynieś.
Na pewno nie ja. Nałogowy! Pi- piłeczka! Huhu!
Nie, nie będę nikogo obrażał.
No chodź, no chodź. Kulesz.
W końcu mamy święta.
Kulesz. No, w święta wszyscy radośni, uśmiechnięci, miejmy nadzieję.
O Jezu, to jest woda!
Jezu! No to jest aquatic w końcu, no.
T woda.
Kolego.
T woda. T
Nie,
Kolego.
dwadzieścia.
nie, o nie, nie! I koniec.
O nie,
Jestem ostatni.
Wszyscy się wywalili?
nie, nie będziesz. Bo ja tutaj...
O, cześć nałogowy, hejcia. O, jestem znowu pierwszy. No i dać wam
Cześć, nałogowy.
Ej!
pierwszą pozycję i nie wykorzystacie po prostu.
No, sorki, natrafiłem na wodę.
Tarki.
Ja też.
Aquatic Playground, przypominam nazwę mapy. <laughs> Przypominam święto Śmigus Dyngus. A to jest w ogóle święto, czy...
Śmigus. Śmigus? Nie, to jest taki chyba zwyczaj.
Jest święto.
Śmingus czy Śmigus?
Jest święto.
Śmigus, ja mówię śmigus.
A może Śmigus? O, fuck! Nie.
Nie!
Śmigus, ja mówię.
Nie. Nope, nope, nope,
No nie, za wcześnie
Nie!
nope, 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 nope,
skręciłem.
Nara, Cezar.
O.
nope, nope.
Nałogowy, chodź tu. Chodź,
Padaj, bo ty masz
Okej, dobra, lecę.
cip, cip, cip.
busta.
Cip, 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 nałogowy, cip, cip.
Ust.
Nie! <laughs>
Co? Do lwa, kurde, do lwa.
Nara.
Nałogowy, ty!
Do lwa kurde?
Musiałem.
Ja dziękuję bardzo. O, proszę bardzo. Pyk. Ale ładna mapka, nawet jak długa, to jest ładna po prostu.
I ufajcie tutaj nałogowemu.
Fajnie
Kurde.
A to jest jedna z nowszych.
zrobiona. No tak, no. No gościu, ja tu najlepsze, najnowsze mapki pokazuję.
O. No kurde.
First on y, Polish YouTube po prostu.
Najnowszy. <laughs>
<laughs>
Chodź tu.
Pierwsza taka mapka na polskim YouTubie, taki tytuł.
Pierwsze... Tak, a, a później okazuje się, bo publikuję ją po trzech dniach od nagrania, nie? Okazuje się, że cztery osoby wrzuciły kappa.
<laughs>
<laughs>
No bez kapy.
Guzik, Kulesz, Misiok są oczywiście i Hanigan.
Sza, szaeski.
<laughs> Że tak powiem. Ha Hanigan. Ha Hanigan.
A po, potem jeszcze dwie, dwie minuty po tym, jak my wrzucimy, to będzie e, Matyniu, Manojek i <laughs> Lothar Furman.
<laughs> Dokładnie.
Okej, lecimy, proszę państwa. czterdziesty ósmy punkt za chwilę.
Kurde.
Za- zapraszamy do nich.
Za chwilę.
Gdyby, gdyby nie to, że nałogowy mnie zepchał.
Dokładnie, zapraszamy do wszystkich. Są święta, mogę zaprosić do wszystkich ludzi, z którymi nagrywałem kiedykolwiek. Zapraszam na ich kanały, świątecznie obejrzeć, nie wiem, cokolwiek, napisać komentarzyk. Witamy w nowym roku, Anno Domini dwa tysiące siedemnaście.
dwa K siedemnaście!
Dokładnie. Okej.
No.
Polski YouTube, najmniej toksyczny YouTube.
<laughs> Najlepszy YouTube po prostu. Już po remoncie chyba, tak? <laughs> Może po, po
Tak.
A, bo to dru-, bo to drugie okrążenie.
świątecznym remoncie.
Nałogowy, chodź tu, muszę ci trzy razy wydupić, to że mieć dwa razy.
No tak. Co?
<laughs> Nie, nie, Cezar, wiesz co?
Jak Jezus po trzech dniach, to
Ej, ale...
Zostań.
Cezar trzy razy.
Ale Cezar dzisiaj ma jakieś takie odchyły, nie? Można powiedzieć.
Boże, bo ty za, za, chyba za...
No dobra, powiem tak, daruję sobie mówienia o, o wszystkich rzeczach, o
No hejka, Cezar.
No cześć.
których dzisiaj Cezar mówił, bo to byłoby...
Ale jak Hogaty wystrzelił do przodu.
No.
Nie, ja sobie jadę po prostu cały czas. Ja, ja sobie tak na chillku jadę.
Ja właśnie, ja ich dogoniłem teraz.
Ale wiecie o tym, że wy powinniście już mnie dawno dogonić, bo macie ten przecież...
Ja teraz dogoniłem.
Ej, ja bym cię dogonił, gdyby nie to, że nałogowy mnie zepchał kilka razy.
Wy jedziecie szybciej ode mnie, nie? Bo jest y, to wyrównywanie włączone, także... O fuck, właśnie chciałem się sam wydupić.
O nie!
Dawajcie, dawajcie na buście, dawajcie, dawajcie.
Ale nie!
Co zrobiłeś?
O nie. No bo jesteśmy teraz na tej rurze w trójkę.
Cezar, ale nisko zjechał.
Trzech znaczy się.
A, no to, no to życzę...
Nie!
Nałogowy, co to było?
<laughs> Życzę po powodzenia tam.
Nałogowy jedzie, jedzie, nagle jeb w dół.
Najerwany jakiś kolega.
No dosłownie.
No już ostatnie. A mogłem to skończyć, jakby to było jedno okrążenie, to był, byłbym drugi.
A byłbym drugi.
To, to, to dużo. No, a ja bym był pierwszy, gdy to było jedno okrążenie. O fuck, fala!
Ej, ja kurde, <laughs> Fala!
Dobra, ominąłem falę.
Jak byłem mały, to mówiłem,
Nowa fala.
Nie!
że fala, hala.
<laughs> Do wody wpadłem na pętli.
Nie! Nope! No, nie! No nie! Czekaj, bo mi się samochód wyłączył.
Wyłączył.
No wyłączył, bo jest fala taka tutaj.
Kurde, ty!
<laughs> Nie udało się.
Polecam wam nie wpadanie do fali.
Za załapałem laga.
No nie!
Załap...
No.
No hejka.
Ej, no dwa razy fale mnie zatopiły.
<laughs>
Nie może ciebie nie zatopiło.
Nie, przejechałem obok.
Jakie unlucky!
<laughs> Przejechałem obok.
Jedź sobie pierwszy, niech cię zatopi. No. <sighs> Wszyscy przejechali normalnie.
Czwartego na pierwszy.
No, oprócz mnie, trzy razy mnie zatopiło.
O nie!
Elo.
O ciul. O fuck.
A żebyś się tam wydupił. A żebyś się tam wydupił.
O nie! No F, szybko, szybko, szybko.
Właśnie to zrobił.
Wydupił się, okej.
Kurde, fale!
Tak! Jestem pierwszy. Nie!
A, dobra, jest, przejechałem przez trzy fale.
Kurde, nałogowy. Fuck.
Ja trzy razy musiałem wracać do meczu.
Tu muszę przyhamować, bo tu ostatnio wypadłem. Dobra, mogę jechać.
A kto to nałogowy w ogóle jest pierwszy?
Ja powiem. Teraz tak.
Co?
<laughs>
Bo się wy wywaliłem się, kurde.
Ja bym był pierwszy, gdyby nie to, że...
Dzisiaj... Można powiedzieć, że dzisiaj tryharduję.
No.
Dzisiaj dzień tryhard.
O nie!
O, guzik, dobrze!
Ale unlucky!
Dobrze, trzeba nałogowego dogonić jeszcze. Jeszcze tylko nałogowy.
Mm. Trochę jak NASCAR teraz było, że tak jadą, jadą i nagle w ogóle tak z dupy nagle siu, dwóch się
Nie, już wyjebałem. Dobra, koniec.
Cześć
Już po mnie.
przekręca.
nałogowy, Elko.
Co, co tam nałogowy? Jak tam?
Nic, fajnie było być pierwszym, wiesz? Teraz może skończę na drugim.
No, kurde.
O nie, znowu się wywaliłem.
Dobra, ja wracam na swoją pozycję. Znowu dostali uśmiech losu. Los się do nich uśmiechnął normalnie.
Uśmiech losu.
Trzy razy mnie fala zatopiła, nie?
No nie, co za...
Uśmiech losu.
Ale bym się śmiał, jakbym trafił w Hogatego w przelocie.
Ale nie, nie wykorzystaliście tego.
W przelocie.
Nie wykorzystaliście tego.
Ale to by było dobre, jakby się się... No już tam przestań.
Nie byłoby dobre, jakbym dostał. Proszę, proszę, nie, nie ten, nie kłamaj.
Nie byłoby dobre. <laughs>
Nałogowy, co ty tu tak blisko robisz?
Jadę?
dziewięć sekund będę.
Nałogowy, elo. Nałogowy, odjedź ode mnie.
Hello? <laughs> Poczekaj, może cię jeszcze
Odjedź ode mnie na
Nałogowy
wyprzedzę.
Aha.
elo, nałogowy odjedź.
odległość samochodu. Co w ogóle?
Yy, przez...
Aha, dobra. Okej.
Przez te trzy wiatraki przyleciałem na fazie, bo się akurat patrzyłem w telefon.
Nie, nie, nałogowy, nie pytaj. Nie wiem, co ja zrobiłem.
Nie pytam, nie chcę pytać.
O nie!
Zapatrzyłem się!
Ja się tak już napaliłem, że o, będę drugi i się nie zwolniłem.
Ale ja się, ja się naprawdę zapatrzyłem i po prostu tak cały czas miałem W wciśnięte, nie? Jadę i tak, aha, zakręt, no nieźle.
<laughs> No, je, no jest.
No, no jest, no wy, wypadłem, elo.
Ja już was nawet nie dogonię.
Ja, na koniec straciłem na własne życzenie. To jest na własne życzenie, straciłem przewagę.
A ja, ja byłbyś trzeci, ale ja, ja...
Byłbym pierwszy, <laughs> gdym, gdym się nie zagapił.
No byłby pierwszy, bo jechał calusieńki czas pierwszy.
No na tryhard wygra.
Nie no, ja przez te wiatraki w tunelu, co były.
Tryhard. Nowa ksywka dla nałogowego. Tryhard od dzisiaj, guys.
Ale jak daleko poleci, a...
Także...
Guzik.
Powinieneś zmienić z nałogowy gitarzysta na nałogowy tryhard normalnie. Kurde.
Aktualnie mam sam nałogowy, więc tryhard nie...
Nie, dla mnie dalej jesteś nałogowym tryhardem, także... <laughs> Okej, widzimy się na kolejnej mapce.
Wow!
Okej, dobra ludzie, witam was na mapie numer dwa. To jest mapa o nazwie Kart Coaster i bezkontaktowy, dwie rundki, w sensie dwa okrążenia. E, pojazdy techniczne, także prawdopodobnie będziemy jeździć wózkami, e, czy coś.
A nie ciągnikami?
<laughs> Jezu.
<laughs>
Co?
A nie ciągnikami?
Nie, wózek golfowy, proszę bardzo. Mia- miałem,
Muzyk, golfo.
Kurde, ja już chciałem wziąć Faggio.
miałem Faggio <laughs> dostępne, tak, ale nie, ale nie.
Ja też.
Wózek golfowy, proszę państwa, bierzemy Kart Coaster, the best map maker YouTube Dragon Balls.
Na pewno nie mogę wziąć Faggio.
No nie, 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 Faggio. Wydaje mi się, że zresztą na Faggio miałbyś problemy ze zrobieniem tej mapki, bo z tego, co widziałem na screenku, to wyglądała całkiem fajnie i przyjemnie. Także bezkontaktowy, nie będzie tu żadnych e, nałogowych e, spychaczy czy coś.
Dokładnie.
Nie, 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 gdzie tam?
Nałogowy spychacz.
Czy, czy czegoś.
Różowy tryhard!
<laughs> Różowy tryhard. O, to kolejna ksywka nałogowego dzisiaj. Różowy tryhard.
Nie, nałogowy, co się stało, że wypadł?
Eee,
A, tu, okej.
Czemu przeze mnie przejechałeś? Uh-huh.
<laughs> to ja, ja tak zakręciłem, gdzie mamy jechać.
Ło!
Okej.
Nie.
Dobra, teraz tak. Tutaj. Pro, proszę, proszę cię bardzo, tutaj. Teraz gdzie?
Czekajcie za mną, bo nie wiem gdzie jechać, zgubię się jeszcze.
Pyta pytanie brzmi, pytanie za sto punktów, gdzie?
Nie.
Dobra, tu.
O, no jak ty mnie wyprzedziłeś?
Gościu, jestem
Aha, tutaj.
Ja tutaj nie podjadę jeszcze.
super jeźdźcą apokalipsy.
O Jezu, jak to wolno się... Czemu ty takiego speeda dostałeś?
Ale wiesz co, podobają mi się strasznie właśnie te klocki, które poustawiali teraz, te nowe klocki, wszystkie te, po których jeździmy, są piękne, piękne, piękne są.
Cheater! No, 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 bo to tak fajnie można... Yy...
Przepiękne, zakochałem się w nich.
Tak.
Podjadę, podjadę.
Wziąłbym z nimi ślub normalnie. Naprawdę. <laughs>
Podjedziesz, Cezar, podjedziesz.
Zamiast kota byś sobie wziął do domu.
Na poważnie, psa, kurde, nazwałbym go...
O.
Kulesz. <laughs>
<laughs> Ja tego nie powiedziałem. Kulesz, przepraszam cię za kolegów tutaj, ale widzisz, no. No jakie, no, brak kultury i poszanowania.
Ale to jest idealne imię na psa.
Jest.
Nie! Nie, spadłem!
Guzik, czemu nie wypadłeś?
Karma.
O! Wypycham cię. Kurde.
O nie, weź się nie pchaj, kurde.
Co to jest?
Spadłem.
A, o ja, ale to jest niezłe.
The fuck?
Ale nie tak źle.
Dobre. Nie! A, dobra.
Dobre,
<laughs> Też
Jezu.
pomarańczowe.
się, też się przestraszyłem, że zaraz wypadniemy.
Ja.
Ej, fajnie to zrobił, już mi się podoba mapeczka.
Mhm.
Taka trzeba, niby jest jeden kilometr chyba mapki, ale...
Niezłe.
Ale fajnie to wygląda!
No nie! Co to miało być?
Ale super!
Ja, jak ten, jak w Wesołym Miasteczku to są takie, takie, takie.
<laughs> Guzik dawno nie był w Wesołym Miasteczku, proszę państwa, jak widać.
No. <laughs> Proszę państwa.
<laughs> Po, podjarał się. Proszę państwa, dzisiaj jest świąteczny odcinek, trzeba, wiesz, ja jestem teraz w marynarce, tutaj garniturek ubrany,
To jeszcze...
Proszę państwa, dzisiaj mamy, witamy w naszej audycji świątecznej.
buty, buty oczywiście też.
Dzisiaj śmieszne żarty.
Dokładnie, witam. Ała, uderzyłem normalnie o mikrofon głową. Sorka. Jeszcze nie było coś słychać.
Śmieszne żarty.
Śmieszne. A wiesz, co ja wczoraj robiłem na live'ie?
No nie bez kitu, znowu w tym samym miejscu.
Robiłem śmieszny telefon i dzwoniłem do Estixa, nie?
No.
Niby. I zapytałem się, taki żarcik, śmieszny telefon wykonałem.
No.
Czy podoba wam się taki pomysł na live śmiesznych telefonów?
Mm.
Wziąłem, zadzwoniłem i tak, halo, halo, witam. E, czy tutaj rzeźnia? I wiesz, i chciałem tak zaśmieszkować, że, <laughs> że jak powiem, że nie, bo to Estix właśnie, oto cały, cała zabawa polegała na tym, że to był Estix, nie?
No. No tak.
I zadzwoniłem i on mówi do mnie, jednak tak, a ja wtedy, ja, ale ja, jak to tak? Bo ja chciałem powiedzieć, wiecie, chciałem taki żarcik, że he, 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 to dlaczego świnia przy telefonie?
A!
<laughs> Rozumiecie żarcik?
No.
No.
Że on mówi, że nie, a ja świnia, że zie, rzeźnia.
Ale...
<laughs> No i to w ogóle mogłem chyba do guzika jednak zadzwonić.
Mm.
Bo to wyszło, że ponoć, że, że ponoć, ponoć rzeźnia, a to miał być Estix i tak, kurczę, poszło. Powiedziałem, że it's a prank, bro, don't worry, be happy, sorry, sorry, my friend, I don't speak Englando, but humanish only. I kurde, i się rozłączyłem i było mi przykro wtedy.
Brawo.
A chciałem taki joke zrobić specjalny na live'ie dla wszystkich moich widzów, którzy wtedy siedzieli. Ale no nie pykło, jak widać.
O.
Nie moja, nie moja broszka, śmieszne telefony chyba.
Nie ma ja.
Widocznie. Nie, nie moja.
I faktycznie jestem ostatni.
<laughs>
pięćdziesiąt dwie sekundy do kogoś.
Faktycznie jestem.
Jak ja jestem drugi?
Jesteś pierwszy.
Pierwszy.
Nie.
Aha.
Tak, jesteś pierwszy.
Tak,
A, jestem pierwszy,
Tak, coś był
dwie sekundy.
okej.
błąd jakiś przez chwilę.
Jestem pierwszy, okej. No to wszystko, wszystko spoko.
To nie dla mnie mapki.
Ta, tak powinno być.
Ja nie umiem się ścigać.
Postarałem.
Ja się nie umiem ścigać na bezkontaktowym z wózkiem golfowym zamiast jakiegoś samochodu.
Tak powinno być. No tak, bo wiadomo, bo nałogowy to musi od razu pierdyknąć kogoś.
Tak, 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 tak.
Nie!
Nie! Nie guzik, nie, no musiało mnie zarzucić.
Tak, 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 tak.
On jeszcze przyspieszeniem. Nie, na koniec
Pa, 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 pa.
No nie, na
znowu.
Pa, pa,
serio!
Oddałem zwycięstwo znowu.
ra, pa, pa. Pa, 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 tak, tak, tak. No, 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 tak, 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 tak.
Guzik, już cicho.
Nie, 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 no na koniec oddałem.
Dzień dobry w naszej zabawnej audycji radiowej.
A, okej, dobrze, wygrał lepszy, wygrał lepszy, pewnie, wygrał, gratuluję Guzik, wygrałeś, gratuluję, widzimy się na kolejnej mapie świątecznej w takim razie, drodzy słuchacze, także Z W.
O, dziękuję, dziękuję. Mam nadzieję, że odprawcie.
Okej, proszę państwa, lecimy z mapą numer trzy i ona się nazywa NASCAR Sky. Mamy tutaj siedem okrążeń, one chyba każda po kilo...
Corrida de NASCAR.
Każda po kilometrze. Corrida de NASCAR, no keo, van hapisar fundo nessa bela pista de NASCAR kem virar mais pra escuel da
Do tyłu, vena pisar fundo nessa bella pista de NASCAR
Kontaktowy!
Gania.
Uno lap.
O Jezu, nałogowy się zaraz odpali.
Gandzia! Gandzia tam było na koniec.
Uno lap, secundo, secundo,
Co bierzemy?
Także weźmy sobie guiz, weźmy sobie, weźmy sobie, weźmy sobie, no, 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 no T dwadzieścia, no nie będę kłamał, T
secondos.
Zwykłe.
dwadzieścia, zwykłe, nieprzerobione, nieprzerobione, zwykłe T
A może Entity tak, czy, czy tak tak bardziej, ale dobra.
Zwykłe T dwadzieścia.
dwadzieścia, tak, zwykłe, nieprzerobione.
Uno lap, secundo, secundo, secondos.
Kontaktowy!
Ile? Guzik? Ile?
Uno lamp.
Secundo, secundo, secondos.
Aha, okej, no dobra,
Sekund.
Ale powiedziałeś jeszcze uno lamp.
nie, niechaj będzie.
Uno, uno lamp.
No uno lap, tyle będzie.
Tak, tak, do, dokładnie, tylko takie, tylko takie.
Ciekawe. I ile dałeś okrążeń?
Okej, siedem.
O, no to będzie,
To jest biały.
No to jest NASCAR, to jest szybkie, to jest szybkie.
powinno być... Yy, da.
Także nawet nie wiem, czy to jest ostatnia mapa jeszcze.
O Jezu, nałogowy.
trzy, dwa, jeden. Ale tu będzie młyn.
Młyn, młyn, młyn.
Oj, będzie!
Młyn, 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 młyn.
Jak to się będzie... Jak ty tak szybko?
Nie spychaj się, tylko pliska.
Nie spycham się, jadę górą.
Pli, pliska bez spychania.
Łe! Łe!
Pliska.
Łe!
Guzik bez spychania!
<laughs>
Buongiorno. Bo, buongiorno. Buongiorno.
A gdzie są kibice w koło?
Bez spychania, kurde, ja dołem jadę, guys.
Łe!
A ja ci podniosłem cię do góry.
W sumie dołem...
O!
Ale co? Kogo to tepnęło nagle?
Jezu!
W sumie dołem...
Kogo tak wywa... Coś ty, Guzik!
Łe!
Co ty mnie wjechałeś we mnie?
Między dziurki.
Guzik? Co to ma być?
Dobra, ja już, ja już jestem w innym wyścigu. Cześć, pany.
Nie!
A super, zaliczyło mi
Ja wiem!
No
Jak...
punktu.
nie! Guzik, przez ciebie!
Jak go... No co?
Przez ciebie, ty najgorszy gościu, nie zaliczyło mi punktu.
Prze...
Czemu?
E, przejechałem przez punkt i mi go nie zaliczyło.
No, nie
Lol.
Jak, jak przeze mnie?
zaliczyło mi tego punktu przez ciebie, Guzik.
Spoko, ja jestem i tak pierwszy.
Ja jestem jedno okrążenie do tyłu w tym momencie od was.
<laughs> Guzik chyba też, bo ja jestem cały czas pierwszy.
A ja drugi.
Ej, fuck! Mi też nie zaliczyło punktu!
Fuck. Drugi.
Ale aż żem się opluł!
W ogóle Cezar jest drugi przez to.
Co? Ale gówno!
Nie. Cezara nie ma, Cezar jest w swoim wyścigu.
No ja jestem, ja
Ej, mi też...
Nie, Cezar jest drugi.
jestem drugi.
Aha.
Mi też nie zaliczyło tego tamtego.
Zostaw mnie, ty.
Nie!
Hogaty! Out!
Zostaw go, ty z wyrolu.
Out!
A to przez Guzika mi nie zaliczyło jednego punktu, bo się przepchał.
Ale mi też nie zaliczyło. Ja nawet nie wiem, kiedy mi nie ten. Kiedy mi nie zaliczyło.
Try hard.
Nie. Dobra.
Rozpoczynamy Clown Fiestę Igrzyska Śmierci.
A nie!
Po prostu.
To Hogatemu tylko nie zaliczyłem,
Go!
Ej!
dobra, never mind.
Go, wywalanie, go, wywalanie tam, kurde, z
To nie moja wina, że...
Nope.
przodu.
Le, le, jedź pod prąd X D.
Ej! Nie ma tak. <laughs>
Ja zaraz pojadę pod prąd.
<laughs>
Jak ja pojadę pod prąd, to normalnie, kurde.
Które macie okrążenie?
Eee,
Siódme. Kurde.
czwarte.
Cesar, nałogowy, dawaj tam Cezara, pchaj go.
To jesteście w moim. No próbuję.
Ale przecież ja jestem drugi.
Jo.
Nałogowy jest pierwszy.
To ty pchaj nałogowego.
Nieprawda, jaki nałogowy jest pierwszy?
Teraz Guzik jest pierwszy.
Ja
Dobrze, Guzik.
Ej, ale my tak ładnie jedziemy, tak w kolumnie, dobrze?
pierdzielę.
No nie!
Nie!
<laughs> Ten powiedział! <laughs> W kolumnie!
Też jechałem ładnie do momentu, w którym guzik się nie wtramolił po prostu.
W kolumnie!
W kolumnie!
Pomiędzy mnie.
Ty nałogowy też się wywaliłeś?
Tak! Jestem cały we łzach!
Wszyscy ładnie w kolumnie się wywaliliśmy.
Ja pierdzielę.
Jestem cały we łzach, bo kolumna była.
Jakie gnojki najgorsze. Na... No nie, kurde, ty z
Ja cię
A które masz okrążenie,
wyrolu.
mijałem, zjechałeś w górę.
Hogaty?
Z wyrolu najgorszy.
Jestem ostatni.
Które masz okrążenie, Hogaty?
Jest no, trzeci jest, trzeci.
Pięć.
No dobrze, to jest to tak jak my.
No.
Pięć okrążeń do końca.
No, to proszę się już kurde nie wkurzać. No!
Jak cię zrobił?
Chamie!
Widziałem to!
Ja chciałem skręcić.
Widziałem to!
O!
Cezar, proszę, wygraj to!
Nie! Nie!
Dublujecie Cezara.
Ja... Jaki... Ty... Z wyrolu najgorszy. Co wy tam robicie? Czemu wy stoicie? Co, kto tam stoi w miejscu?
No bo mnie chciał wepchać.
Ej, jestem drugi! Co wyście zrobili?
Jestem pierwszy.
Oczywiście, to jest naj...
Czemu ja jestem czwarty?
Kto?
Ej, ktoś nie zaliczył!
Kto w ogóle znowu?
Ktoś nie zaliczył!
No tak, no ja znowu nie
Ja nie zaliczyłem.
A.
zaliczyłem tego punktu, to jest ten sam punkt. Ktoś znowu po mojej prawej jechał, zepchnął mnie do lewej, dupa no. I dupa no, i tak wyszło. Unlucky sytuacja, powiem tak.
Miałem szóstą znowu pozycję.
Unlucky.
No, proszę włączyć te jakieś tam w Formule jeden się włączało zawsze jakieś światła.
Cezar na początku odjechał w
I że i spuszczałeś.
Ja.
wyścigu, wiesz, z tyłu gdzieś, żeby później na koniec dogonić wszystkich.
Jadę. A.
Sobie jechał po prostu.
Ale Cezar odpalił, kurde, teraz.
Wypchnijcie się tam.
O, ostatnie
Guzik.
A pierdziele.
okrążenie, proszę państwa.
Guzik, odsuń się od mojej...
<laughs>
Duszy.
A to ty jesteś Cezar, ja myślałem, że przede mną jedzie ten, y, nałogowy.
Nie. A nałogo, nałogowy, suń go!
Przepraszam, ja jestem różowy.
No nie!
Weź go.
Nie! Co za śmieć!
Tak! Koniec!
Kurde! Co za śmieć!
Za późno powiedziane.
Dobrze.
Okej, dobra, ukończyłem wyścig przynajmniej.
Co to miało być, Guzik?
Ja też ukończę.
No okej.
<laughs> Na sam koniec ostatni zakręt.
No okej.
Pyk, pyk, pyk się działo.
No tak, ale takie świąteczne przepychanki oczywiście, czy coś.
Nie, to było słabe.
Unlucky, unlucky po prostu, powiem tak.
To było słabe.
Bardzo fajny wyścig, nie wiem, o co wam chodziło.
Nie no, mapa była bardzo fajna, gdyby była na bezkontaktowy.
Dokładnie.
No to chodzi, żeby był kontaktowy w NASCAR.
No właśnie.
No, Guzik się spychał pierwszy, mnie zepchnął, nałogowego zepchnął, Cezara zepchnął.
Jak? Co? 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 A ja nawet ciebie nie widziałem kiedy cię... A, nałogowy mnie zepchnął.
No, wszystkich zepchnął Guzik.
A, no.
Odwdzięczyłem się.
Guzik, powiedzmy, wygrał drogą eliminacji po prostu.
Of the way of the elimination po prostu wygrał guzik. No i dobra, myślę, że w tym odcinku to było na tyle jednak. Także jeżeli odcinek wam się spodobał, możecie śmiało zostawić łapkę w górę, dać znać w komentarzu pod filmem, włączyć powiadomienia oraz wpaść do chłopaków na kanały.
I jeszcze na Facebooka Hogaty Interactive, bo tam będą informacje.
Oczywiście linki w opisie pod filmem. Dzisiaj grał ze mną Cezar, uczciwy człowiek, Guzik, nieuczciwy
No byłem sobie.
Najuczciwszy grałem.
człowiek, no i nałogowy tryhard.
Oczywiście byłem. Różowy tryhard.
Także oczywiście jeszcze raz życzymy wam wszystkiego najlepszego z okazji świąt wielkanocnych i mokrego
O! Migusa
Mokrego dyngusa.
śmigusa, dyngusa, ale bezpiecznego.
Dyngusa.
Także jak widzicie tutaj jeszcze na tego dyngusa trochę deszczyk spadł, a ja jeszcze wpadnę do wody, proszę bardzo.
Da.
Tak o, o, taki zdrowy, zdrowy tryb dyngusowy, także jeszcze raz dzięki bardzo za oglądanie, trzymajcie się, no i na razie, cześć!
Uuu. Na razie.
Cześć.
Hej.
Papatki.